Witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Polipino siedemdziesiąt osiem. Słuchajcie, jestem w aucie i wyjeżdżam. Wyjeżdżam na zmianę klimatu. Zmianę klimatu już widzieliście w poprzednim odcinku. Czyli udaje się, już jeżeli, jeżeli widzieliście już zmianę klimatu, krótki wstęp do tego, gdzie teraz jestem, na cztery dni udaje się, e, e, teraz wyjeżdżam, ale kiedy już to oglądacie, już tam jestem, mm, udaje się na Florydę. Trochę wygrzać kości, bo za zimno jest w stanie Illinois. Mrozy jak jasna anielka, a na Florydzie, no taki polski sierpień teraz jest. Także jadę tam, mam znajomego, jadę go odwiedzić. A, tani bilet sobie kupiłem. Nie będę mówił za ile, ale bardzo tani, dlatego, dlatego war-, opłaca się polecieć na cztery dni, zrobić sobie taki, takie cztery dni off. I jak to powiedziałem, wygrzeć się troszeczkę na słoneczku. Także zapraszam do oglądania tego odcinka. Oczywiście łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i udostępniajcie innym. Polipino siedemdziesiąt osiem. No już jestem na lotnisku. Idę przez lotnisko O'Hare w Chicago i wy idziecie razem ze mną, nie? Także słuchajcie, zaraz dojdziemy do gate'u i będziemy się szykować na wylot na Florydę. Także pozdrawiam, pozdrawiam was wszystkich w tym momencie i zapraszam na następny, do następnej akcji. No i tak wygląda lotnisko O'Hare. Idziemy sobie i rozmawiamy. A tutaj jest lotnisko, lotnisko O'Hare, Chicago, Illinois. No już jestem pod gate'em i teraz czekam na swój samolot. Opóźniony przyleciał i opóźniony wyleci. Trochę tutaj ludzi jest, słuchajcie. Możecie sobie popatrzeć. Ludzie przylecieli z Florydy, a ludzie lecą na Florydę. I tak jest w Chicago, Illinois, słuchajcie. No to do następnego ujęcia.
If you are not willing and or able to perform these functions, or if you do not wish to be seated in an emergency exit seat, please know that you are not required to tell us why you wish to be reseated. If you have any questions or need to be reseated, please tell a flight attendant. Thank you.
Witam na Florydzie w Fort Myers. Jestem na Florydzie w Fort Myers, także zapraszam na day off. Także widzicie, tak wygląda terminal Fort Myers na Florydzie. A ja teraz idę, o, idę do wyjścia, bo nie mam bagażu, mam tylko plecak ze sobą i tak sobie tu idę. O, i takie są atrakcje w Fort Myers na Florydzie. Można sobie. Także wychodzimy, wychodzimy na zewnątrz. Pusto prawie na lotnisku, ale nic, taka pora. Okej, nic. Już palmy widać po drugiej stronie. Nie ma śniegu, także słuchajcie, <laughs> czekam na Johnny Maca, mojego przyjaciela.